Cześć, witam w kolejnym filmiku. Tym razem jestem nad rzeką Kleniową. Łódeczka stoi w garażu, a ja wybrałem się na klenie. Spróbować złowić klenie z powierzchni, tak? Jest połowa sierpnia. Na brzegu trochę się zrobiło lepiej, bo już nie ma zboża. Lepiej się chodzi brzegami. Co prawda jest zielsko, tak, tutaj nad samą rzeką, no ale to jeszcze jakoś jest do przeżycia, także wstęp nagrywam na końcu. Gdyż jak to mówię, u mnie tradycyjnie jest nie wiadomo, czy będzie filmik, czy nie będzie filmiku. No akurat udało się trochę materiału nagrać, także myślę, że pokazałem Wam trochę tam co nieco powiedziałem, jak staram się łowić te klenie teraz latem. To jest takie łowienie trochę i z powierzchni, no i czasami też potrafię ryby zebrać normalnie jeszcze na takiego woblera prowadzonego normalnie pod wodą, tak, pod powierzchnią. Także rybki były, nawet takie przyzwoite, można powiedzieć, fajne ryby nawet. Także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam wszystkich. Kurde, ale fajna ryba. O ładny jest, o ładny. Ej, kurde, i w zielsko wlazł, no. Wypnie się, kurde, wypnie się pewno. Pewnie się wypnie, ale dobra, no trudno. Jak ja tu mam po tego gagatka teraz zejść? Siedzi jeszcze, czy już spadł, kurde? Nie, jeszcze siedzi. Ale jajca, no kurde. Gdzie on tam siedzi teraz? Ja tu nic nie widzę. O Jezu. Ale gąszcz. A nie, siedzi jeszcze, myślałem. Że nie, nie jest taki. Nie, myślałem, że większy. W sumie. Taki tam. Myślałem, że większy. Tam. Takie. Ale kurde. Pojawił się jakiś ancymon.
Ja teraz właśnie przy takim łowieniu letnim mam swoje parę kilka miejscówek i tak chodzę między nimi. Trochę na jednej, coś się wyjmie, coś się tam popłoszy, potem idę na inną miejscówkę. Wracam z powrotem znowu do tej samej. Po prostu tam wiem, gdzie już ryby zawsze były. To się staram do nich tam wtedy wracać cały czas. <clears throat> Ja na przykład przy takim powierzchniowym łowieniu wolę, tak jak tutaj takie miejsce, to wolę sobie stać u góry na jakiejś skarpie, bo wtedy po prostu te ryby lepiej widać nawet. A tak stojąc nisko, no to może lepsze trochę, może jakieś dojście, tak, czy coś, ale nie widzę nieraz tej przynęty w ogóle, gdzie ona, a tak klenie powierzchniowe to jest właśnie takie łowienie, że na opatrzonego i trzeba obserwować cały czas tą wodę. Jak widzicie, no to te ryby wyjdzie, obwącha nieraz, obwącha nawet nieraz, jakbyśmy stali niżej. Nawet dobrze bym nieraz nie wiedział, że jakaś tam ryba gdzieś się kręci koło tego. A nieraz trzeba jakimś delikatnym ruchem sprowokować tego klenia. Siedzi. Siedzi. Ach, kurde, znowu te zielska, no. No, zaparkował mi tu w zielsku. Holdander, no. Próbujemy tu po niego zejść, ale co to z tego będzie, to ja nie mam pojęcia. Może już się nawet wypiął? Siedzi czy nie? Siedzi jeszcze, dobra. Jeszcze siedzi. O, tu już jest, kurde, no. Może by wyszedł stąd. No też taki, kurde, grubasek. Ale mi tam, kurde, zaparkował, a tu jeszcze jakoś miękko. No nie, tutaj da radę stanąć. No wyłaź stąd.
O, dobra. Siedzi. Ale przeboje z tymi rybami teraz, no. Ile to trzeba się, kurde, nagimnastykować, nakombinować z nimi. No taki, kurde, czterdziestaczek będzie. Taka rybcia. Taka rybcia sobie. Tu jeszcze. Gdzie ma tego wąka? A tutaj. O, zobaczcie sobie takiego. Kurde było, no. Ach. No widzicie, dlatego ja na przykład teraz latem też używam takich normalnych woblerów, którymi łowiłem wcześniej. To jest taka czwóreczka. Mogę nim zarówno łowić sobie z powierzchni całkiem, tak? Takiego spławionego, tak jak widzicie, że te klenie zbierają po prostu takiego woblera spławionego. Ale potem na przykład jest takie miejsce, że no nie widzę, żeby gdzieś tam coś, jakaś ryba się kręciła i pozwalam mu normalnie płynąć tak, normalnie go sprowadzam takim wachlarzykiem, normalnie jakbym łowił klasycznie wiosną. No i teraz był przykład na to, że mój wcześniej tam go spławiałem, nie było nic i potem go normalnie prowadziłem ładnie pod prąd. No i było branie, ale co prawda rybka się nie zapięła, ale fajne grzmotnięcie było. No, teraz go sobie spławiam normalnie i teraz mu pozwolę wejść znowu pod wodę. Widzicie? I znowu huknął. Ha. No i właśnie to było to, o czym wam mówiłem. Na spławianego nie było nic i potem pozwoliłem mu normalnie sobie. Oj, trzeba tam zejść troszkę do ciebie, kochanieńki. Nieduża ryba, ale... No ale się uwiesił. Taki kleniorek.
Ciekawe, chyba dwa razy musiał brać chyba ten sam, albo... Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Kurde, Jezus Maria. O Boże, już niewiele brakło, no. Siedzi. Siedzi. Kurde. W tym zielsku będzie problem z nim. Ale może... O Jezu, teraz jak ja tu mam, kurde, po niego zejść? Wiedziałem, że to będą jajca jak berety z tymi rybami. I z wyciągnięciem ich. Tu z tego co pamiętam, to tu było chyba płytko. A może... I kurde nie! Wyjmę go czy nie? Czy mi się kurde wypnie w tych krzaczorach tam? Fajna ryba jest. Fajna ryba, ewidentnie fajny kleń. Jakie mam? O, tam coś jest twardego. Dobra. Tutaj go jeszcze jakoś. Zagarniemy go. Dobra, wjechał jakoś wjechał. O, fajny, gruby. Gruba ryba, fajna. Naprawdę ładny kleniusz. Nie ma co gadać. Niestety fotki tego klenia nie udało się zrobić.
Zwiał mi po prostu. Nie chciałem tutaj się tam rozstawić, bo nie była jakaś wielka ryba specjalnie, ale już na fajny taki kleń, naprawdę 40 parę centymetrów, nie wiem, niemierzony. Ładna ryba, taka fajna, złocista. Wychodziły, wychodziły w końcu. Były brania, zepsute kilka ryb i to naprawdę fajne ryby, bo szczególnie mi tych boleni szkoda. Ale dobra. Teraz to nie wiem, czy coś tutaj wyjmę, bo hałasu narobiłem, ale może później jeszcze tutaj wrócę i może jeszcze coś się uda. Trzeba by tu w końcu tego bolenia wyjąć. Trzy, można powiedzieć, trzy ataki boleni. Trzy czy cztery, już nie pamiętam. I żadna ryba nie wyjęta. Siedzi. Ładna ryba. Ładna ryba. Ładna ryba jest. Kurde. O Jezu. Siedzi jeszcze, czy już się wypiął? No siedzi, kurde. Tylko jak ja mogę tutaj dziabnąć teraz, no. Spróbuję się tu wgramolić, ale nie wiem, jak tu głęboko jest. Fajna ryba. Ładny zdjęciowy. No, ten już taki, kurde. Gdzie jest podbierak? Dziabnę go czy nie? Oj, wisi za skóreczkę. Ale może go zagarnę? Jest. <laughs> No i się udało. I patrzcie, w podbieraku się wypiął. <laughs> Fajna ryba. No już ładny. No już ładna rybka jest. Wszedłem po bolenia, ale się udało klenika fajnego wyjąć. Nie 50 żadna, ale taki kurde przyjemniusi. Kolejny przyzwoity kleń z tej miejscówki. Poprzednia ryba troszkę mniejsza, taka 40 parę centymetrów. Teraz ten nie wiem, nie będę go mierzył, ale tak na moje oko gdzieś 46-7 centymetrów może. Także już fajny kleń naprawdę.
Zobaczcie sobie jeszcze raz. O. Taka kluseczka. Oj, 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 oj. Już taka mordeczka fajna, przyjemna. O, zobaczcie sobie. O, taka ryba. Dobra, idę z nim do wody. Jak widzicie, to letnie łowienie bardzo fajne, dużo emocji. No i z rybą też trzeba się trochę napracować podczas holu, jak i może hol jak hol, ale podbieranie bardziej. Przy pierwszej rybie też były kłopoty, przy tej kłopoty. Na innym miejscu to też kłopoty. Co prawda miał tutaj być boleń fajny, ale jeszcze chyba pójdę w inną miejscówkę i jeszcze potem może sprawdzę tutaj jeszcze raz, zobaczymy.